Cześć, z tej strony Alex, witam Cię w Akademii Wilka. Dzisiaj zrobimy zadanie z matematyki, z matury podstawowej z maja 2015 roku i będzie to zadanie 19. Także tak, mamy proste o równaniach y równa się 2mx minus m kwadrat minus 1 oraz y równa się 4m kwadrat x plus m kwadrat plus 1 są prostopadłe dla. No i mamy cztery odpowiedzi tutaj, musimy znaleźć jedną z nich. A więc tak, oznaczamy sobie proste jako y1 równe 2mx minus m kwadrat minus 1, to jest ta pierwsza prosta, oraz y2 jest równe 4m kwadrat x plus m kwadrat plus 1, tak, czyli to jest ta druga prosta. No i teraz zauważ, że z równania ogólnej prostej, czyli y równa się ax plus b, wyciągamy współczynniki a, czyli to, co znajduje się przy x. Tak, czyli z pierwszej prostej mamy 2m, a z drugiej prostej mamy 4m kwadrat, tak? No i według warunków prostopadłości, tak, czyli proste są w stosunku do siebie prostopadłe, więc a1 razy a2 musi się równać minus 1. W razie czego ten wzór jest w tablicach maturalnych, także na pewno go tam znajdziesz. No to podstawiamy nasze a1 i a2, czyli 2m razy 4m kwadrat musi być równe minus 1. No to mnożymy to przez siebie, tak, czyli mamy 8m do trzeciej równa się minus 1. Dzielimy to na 8. No i mamy m do trzeciej jest równe minus 1 ósma. No i minus 1 ósmą możemy zamienić na minus 1 drugą do trzeciej, tak? Tutaj pamiętamy o tym nawiasie, on jest bardzo ważny, bo podnosimy całą minus 1 drugą do trzeciej. Dlaczego? Bo minus 1 druga razy minus 1 druga to 1 czwarta i jeszcze razy minus 1 druga to minus 1 ósma. No i zobacz, mamy potęgę trzeciego stopnia z obu stron, także możemy ją spokojnie potraktować pierwiastkiem trzeciego stopnia z obu stron. No i w tym momencie mamy, że nasze m jest równe minus 1 druga. Zaznaczamy naszą odpowiedź A i tym samym mamy kolejne zadanie zrobione i kolejny punkt na maturze. No jeśli taka forma rozwiązywania zadań Ci się podoba, ja oczywiście zapraszam na Akademię Wilka, gdzie znajdziesz jeszcze więcej zadań, no a także do śledzenia Akademii, bo będą na pewno wrzucane jeszcze inne. No, także to by było na tyle dzisiaj. No a my się pewnie widzimy w następnych zadaniach, także do zobaczenia.